Cześć, to mordeczki, Banieczka na zdróweczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Cyberpunka. Na początku tylko przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę, suba na kanale, komentarz jakiś fajny, mi pozytywny, udostępniajcie na social mediach. Zapraszam też na swoje live'y, które są prawie codziennie. Ode mnie macie banieczkę na zdróweczko, serduszko dla was. Yy, przypomnę, że konkurs jest na dwa i pół tysiąca subów. Miał być na trzy tysiące, ale zrobimy na dwa i pół tysiąca subów. Im szybciej wbijemy, tym szybciej będę mógł do was konkursik zrobić na fotel Diablo, nówka, sztuka nieśmigany. Yy, Także nabijajmy suby, udostępniajcie, to was dużo nie kosztuje, a ja kontynuuję rozgrywkę. Gdzie mi wczyta?
Co słychać? Witajcie z powrotem. Ej, słyszeliście już pewnie, że do Night City zawinął lotniskowiec Arasaki? Nazywa się Kujira, czyli wieloryb. Podobno
A, tu koło Jackiego. Jolo. Porozmawiaj z Jackiem. No dobra, to pogadajmy z nim. Co słychać mamy?
Co słychać u pani Wells?
Martwi się o mnie.
Mm.
Wiesz, jak jest. Wiesz, większość Wellsów skończyła na śmietniku. Mama upewnia się, że mnie tam nie ma. A mnie już to męczy. Im dłużej zapewniam, że wszystko gra, tym bardziej czuję, jakbym kłamał. Ale opłacało się. Od jutra z tym koniec. Wchodzimy do Afterlife. <laughs>
Hmm. Jesteśmy tu wyłącznie Dexowi.
Jesteśmy tu tylko dzięki Dexowi. Jeszcze nie gramy w tej samej lidze, co oni.
Gramy, tylko oni jeszcze o tym nie wiedzą. To co, jedziemy? Chodźmy.
Dobra. <clears throat>
Uwierzysz, że tu była kiedyś kostnica?
Błagam cię, Jackie.
No co?
Przecież to ja ci o tym mówiłam.
Serio? Nie pamiętam.
Hmm. No to idziemy.
A wy to niby kto?
Jestem V, a to Jackie Wells.
I to ma mi coś mówić?
Niebawem będzie. My do Dexa.
Yo, Dex. Jest tu jakaś dwójka, mówią, że do ciebie. Tak? No dobra. Mówi, że potrzebuje jeszcze chwili. Strzelcie sobie po drinku.
Tak zrobimy, amigo. A na przepustkę nas odstawili do kurortu Kangtao w Kapsztadzie.
Hej.
Siadaj, zaraz was obsłużę.
Wszystko tam.
Hej.
Serce Night City.
Siadaj, zaraz was obsłużę.
Słyszysz?
Jak tu usiąść?
Jak tętno. Wyobraź sobie.
A, tam.
Susan Forrest, Boa Boa, może nawet Morgan.
No, teraz nasza kolej.
A widzisz tamtą babkę? To Rogue. Najlepsza fikserka w mieście.
A to nie Dex jest najlepszy?
Pff, Rogue ustawiała akcję, kiedy Dex był jeszcze mały i chudy. Afterlife należy do niej.
Co będzie dla was?
Ty wybieraj.
Tequila Old Fashioned z kropelką piwka i chili.
Czyli Johnny Silverhand dwa razy.
Właśnie tak.
Ktoś tu odrobił lekcję?
Ja nie odrobiłam.
To taka tradycja. Nazywamy drinki po naszych stałych klientach.
Okej.
Ile lat ma Afterlife? Z pięćdziesiąt?
Więcej. Nie pamiętam dokładnie ile.
Pff, to chyba najstarszy lokal w mieście.
Z tych szanowanych najstarszy.
Hmm.
Załóżmy, że chciałabym mieć własnego drinka. Co trzeba zrobić?
Umrzeć. Najlepiej na akcji. W spektakularny sposób.
Ach, piękna tradycja.
No.
Warto umrzeć, żeby przejść do legendy.
Warto żyć, żeby przejść do legendy. A śmierć to dopiero w ostateczności.
Hmm. No, <laughs> zdrowie, napij się na zdrowie. Napij się za skok życia.
Za skok życia.
Zaskok życia. W każdym razie ja jestem Jackie Wells. I przepis też mogę podać na wszelki wypadek.
Jasne.
Setka wódki na lodzie, sok z limonki, piwo imbirowe i najważniejsze – miłość.
<laughs> Zapamiętam. Słyszałam, że jesteście nowym nabytkiem Dexa.
Po prostu robimy interesy.
Dexter czeka.
Skąd ty wiesz?
Skąd o tym wiesz?
To część mojej pracy. Zresztą, jak myślisz, skąd bierze się reputacja w świecie najemników? Z plotek na twój temat.
Dexter często tu bywa?
Właściwie to wrócił po długiej nieobecności. Prawie dwa lata go nie widzieliśmy.
Hmm.
Stare kocury chodzą swoimi ścieżkami.
Gdziekolwiek był, troszkę stracił na wadze.
Może nie dowozili tam pizzy.
<laughs> Okej, okay, wstawaj.
Powodzenia.
Dzięki.
Dobra, idź za ochroniarzem Dexa.
Tędy.
Dobra, idziemy. No to fajnie.
Duży jesteś. Trenujesz?
Te.
Ja też. Boks. A ty co, jakaś egzotyka? Kempo? Ninjitsu?
Te.
Myślisz, że dałbyś mi radę?
Mhm.
Co za
Tutaj.
Oni są robotami, kurwa?
Tak, Excelsior. Gotówkę jak zwykle. Muszę kończyć.
Dobra, to na... Ja się nie będę odzywał.
Jest i panna V.
No, to rodzinka w komplecie.
Pierwszy raz na żywo.
A co z Flatheadem?
Obejrzyjmy go sobie.
No dobrze. Zapraszam.
Dzięki za pomoc u kosiarzy.
Parę szumowin w mieście mniej.
Ta, nabiliśmy punkty u tego u góry.
Hmm. Dobra, no to siadajmy.
Eee, fajna loża. Dźwiękoszczelna?
Jackie.
Pan Wells ma rację. Będziemy omawiać delikatne tematy. Ale najpierw mam jedno pytanie do panny V. Jak poszło spotkanie z Evelyn Parker?
Nieźle, chcecie wykiwać.
Nieźle. Tak bardzo mnie polubiła, że zaproponowała mi nowy układ.
Nowy układ?
Mhm. Taki, w którym dzielimy się z nią kasą pół na pół, bo przecież nie potrzebujemy fiksera.
Co?
<clears throat>
Bez fiksera. <laughs> To mi się podoba. <laughs> Ech, klienci nigdy się nie nauczą. Dobrze, że mówisz mi o tym wprost. To, panno V, to może być początek długiej i owocnej współpracy.
Okej, po...
Nawet nie wyglądasz na wkurzonego.
Zbyt długo żyję w Night City, żeby się wściekać za każdym razem, kiedy ktoś próbuje robić mnie w chuja. Parker nie jest pierwsza i nie będzie ostatnia.
Słowa uznania to mało, a oferta Evelyn to dużo.
Święta prawda, V dobrze gada.
Wiem. Jeszcze do tego wrócimy.
Przejdźmy do rzeczy. Co masz dla nas, Dex?
Mam dla was to.
No to sprawdźmy.
Omówiliśmy z Dexem szczegóły. Operacja wygląda na dosyć prostą.
Zamieniam się w słuch.
Delamain zawozi was do Konpeki Plaza. Wchodzicie pod fałszywymi nazwiskami. Z pomocą T-Bug hakujecie systemy hotelu.
Z pomocą T-Bug oraz Flatheada.
Na koniec wchodzicie do apartamentu Yorinobu Arasaki i zabieracie relik.
Po cichu, bez zwracania na siebie uwagi i najlepiej bez ofiar.
Przez cały czas będziecie mieć T-Bug na słuchawce. A teraz pytania.
Dobra, gadajmy wszystko. Mamy dziesiątą minutę.
Delamain nas zawozi?
Najbardziej ekskluzywne taksówki w mieście? Nieźle.
Współpracuję tylko z najlepszymi. A Delamain nigdy nie zawodzi.
Może dlatego, że to jest jedyna korporacja prowadzona przez sztuczną inteligencję. Nie zadaję zbędnych pytań.
I nikt nie wie, jak udaje mu się za każdym razem odnawiać licencję.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Delamain przywiezie was tu z powrotem. A jeśli coś się posypie, zawiezie was do bezpiecznej kryjówki.
Czyli gdzie?
Do Notel Motelu. To dyskretne miejsce, gdzie będzie można przemyśleć, co dalej. Ale wierzę, że nie będzie takiej potrzeby. Jeszcze coś?
Tak.
Pomówmy o wejściu do Konpeki. Jaką mamy przykrywkę?
Ty jesteś Ramon Victorino, a ty Hannah Conwell.
A jaki jest cel wizyty państwa Conwell i Victorino?
Interesy. Jesteście handlarzami bronią. Macie fikcyjne spotkanie z przedstawicielem Arasaki Hajime Takim. Jeszcze coś?
Jak wejdziemy do penthouse'u?
Yorinobu praktycznie nie ma ochrony. Trudność stanowią zabezpieczenia samego apartamentu. Żeby je ściągnąć, musimy unieszkodliwić rezydenta. To główny netrunner w Konpeki. Monitoruje sieć dwadzieścia cztery godziny na dobę. Problem? Pomieszczenie, w którym przebywa rezydent, można otworzyć tylko od wewnątrz.
Czyli, żeby się dostać do środka, musimy być w środku.
Panie Wells, T-Bug to specjalistka. Rozpracowała również ten problem.
Tutaj do gry wkracza Flathead. Wpuścicie go do systemu wentylacyjnego, a potem z jego pomocą unieszkodliwicie netrunnera. Flathead będzie musiał tam zostać podpięty do rezydenta, ale dzięki temu będę w stanie otworzyć wam penthouse.
Jeszcze coś?
Yy, nie mam więcej pytań.
Ja nie mam więcej pytań.
Świetnie.
A ja mam. Kiedy wreszcie przejdziemy do negocjowania stawek?
Teraz. Świeżakom daję trzydzieści procent, ale w waszym przypadku zrobię wyjątek. Dostaniecie czterdzieści procent. Bonus za twoją uczciwość, V.
Dzięki, Dex, i o to chodzi.
I o to chodzi, Dex.
I o to chodzi.
Ostatnia rzecz. Nie przejdziecie przez bramki bezpieczeństwa z bronią. Dlatego zostawicie ją w samochodzie, a Flatheada wniesiecie w walizce.
No i musicie się ładnie ubrać.
Spoko.
Dzięki, Bug.
Kiedy możemy spodziewać się kasy?
To już zależy od pani Evelyn Parker, ale obstawiam, że tydzień lub dwa.
Co w tym czasie mamy robić?
Siedzieć cicho, nie wychylać się, nie rozrabiać. Z życia najlepiej odchodzić jak z uczty. Ani spragniony, ani pijany. Delamain czeka przed Afterlife.
Ja też się zbieram. Muszę się podpiąć, żeby was nawigować w trakcie. Jak macie coś jeszcze, to ostatni moment.
A ty co myślisz o planie?
Myślę, że zaprowadzi mnie prosto na Kretę, gdzie spędzę resztę dni w luksusie i lenistwie.
Przyślij mi pocztówkę.
Raczej nie będę podtrzymywać starych znajomości. Bez urazy.
Długo się znacie z Dexterem?
A co?
Wiesz, różnie mówią na mieście.
Marek Aureliusz powiedział, wszystko co słyszymy jest opinią, nie faktem.
O. Teraz rozumiem, czemu się tak dobrze z Dexem dogadujecie. <laughs>
Okej.
Długo się znacie z Dexterem?
A co?
Wiesz, różnie mówią na mieście.
Marek Aureliusz powiedział, wszystko co słyszymy jest opinią, nie faktem.
O. Teraz rozumiem, czemu się tak dobrze z Dexem dogadujecie. <laughs>
Wszystko jest jasne.
Wszystko jest jasne.
No to do roboty.
No okej.
To co, jedziemy?
No jasne.
Czy masz coś jeszcze?
Jedziemy. Nie ma na co czekać.
No i zajebiście.
Bierzmy tego, tego Flatheada, jedziemy.
Witam w limuzynie sieci Delamain. Państwa problemy zostają za drzwiami pojazdu.
<laughs> Żebyś wiedział, skurwysynu.
Nie widzę powodów, aby używać inwektyw.
Ta? A pamiętasz, jak cię chciałem wynająć na wieczór kawalerski kuzyna?
Niestety, nie przyjmujemy takich zleceń.
Trzy miesiące zbierania szmalu. Dobra, jedziemy.
Do uruchomienia usługi niezbędna jest weryfikacja tożsamości. Proszę podpiąć łącza osobiste.
Dziękuję. Aktywuję usługę Excelsior.
Excelsior? No, coraz lepiej.
Co to jest?
Excelsior?
To pakiet usług dla klientów premium.
Płacisz, wymagasz. Patrz, to proste. Delamain, tryb bojowy.
Przykro mi, ale nie są Państwo w sytuacji bezpośredniego zagrożenia.
No trudno. Ale jak coś, to rozjedzie każdego, kto nam stanie na drodze.
Mhm, co jeszcze mamy w pakiecie?
Co jeszcze mamy w pakiecie?
Pełne ubezpieczenie zdrowotne oraz pokrycie kosztów pogrzebu w przypadku śmierci na pokładzie pojazdu.
Grubo.
I to legalne?
Oczywiście, jak cała druga poprawka. Pozwolę sobie nie komentować systemu prawnego Night City.
Dex na nas nie oszczędza.
A dzięki tobie jeszcze nam odpala czterdzieści procent.
Aha.
Excelsior. Właśnie tak się wjeżdża do pierwszej ligi.
Mm, wyhamuj trochę może, co? Bo jeszcze w niej kurwa nie jesteśmy.
Wyhamuj trochę.
W sensie?
Jeszcze w niej nie jesteś. Wydaje mi się, że trochę nad sobą tracisz kontrolę.
Ta, jasne. A mnie się wydaje, że masz jakiś problem.
Chcę tylko, żebyś trochę przetrzeźwiał. Jakbyś jechał na imprezę. Zachowujesz się, jakbyś jechał na imprezę, chłopie.
Jedziemy na poważną akcję, a ty zachowujesz się, jakby to była impreza.
Serio? Tak o mnie myślisz? To ty musisz coś zrozumieć.
Zbliżamy się do celu.
Całe życie spędziłem w tym gównie. Nie wracam tam.
No.
Hej, wszystko w porządku?
Chyba już tak.
Zaraz będziemy w Konpeki.
Ustawiłam nam szyfrowane połączenie, żeby móc was nawigować na miejscu. Zadzwoń teraz do Jackiego. Zobaczymy, czy synchronizacja działa.
Okidoki.
I jak?
Coś mi szumi. Mów do mnie.
Największe występki wynikają z nadmiernych pragnień, a nie z konieczności.
Że co?
Arystoteles, rozumiem, że mnie słyszysz.
Teraz tak. Uwielbiam, jak mi szepczesz Arystotelesa do ucha.
Jakbyś jeszcze coś z niego rozumiał. A ty, Vi, słyszysz?
Tak, i też to uwielbiam.
Też to uwielbiam.
Pieprzcie się.
<laughs> Dobre.
Wygląda na to, że wszystko działa.
Pewnie, że działa.
Jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję za wybór sieci Delamain. Będę na państwa czekać w podziemnym garażu.
No to się zaczęło. Zostaw broń. Chodź, Hanna.
Dobra, wysiadamy. Będzie tu save jakiś?
Czekaj, wezmę flatheada.
Dobra, zapiszmy sobie grę. Mam save'a. Jeszcze raz. Dobra, mordy, tu sobie zakończymy odcineczek. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba na kanale, udostępniajcie w social mediach. Na dwa i pół ko-, na dwa i pół tysiąca subów robię konkurs na Fotel Diablo, także wbijajcie suby, nabijajmy suby, im szybciej, tym lepiej. Zrobię konkurs dla was, yy, na Fotel Diablo, nówka sztuka nieśmigany i zapraszam na swoje live, które są prawie codziennie. A ode mnie ma-, a ode mnie macie banieczkę na zdróweczko, serduszko wielkie i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Siemano, elo.